Słuchajcie, specjalnie się dla Was nagrywam, tylko dlatego, że nie jestem w stanie się wysłowić pisemnie, aby opowiedzieć Wam o filmie BoSięBoi,
I am so sorry.
na który zaciągnęła mnie córka, wcześniej mówiąc: tato, dziwne, w Heliosie nie grają tego filmu, kiedy była ogólnoświatowa premiera. Mówi, idźmy, bo grają w kinie Konesera. Przyszliśmy, moja córka jest tak porządnym dzieckiem, że przy stosunkowo prawie pustej sali, jak już wykupiła sobie bilety, to usiadła po prostu ramię w ramię z kimś obok.
Why are you peeing here?
Dlaczego siusia pan właśnie tu?
What?
Co?
I mean, why'd you pee right next to me?
Dlaczego tu zamiast za tamtym krzakiem?
Choose that bush? Well, sounds like a good bush to pee on.
Podoba mi się.
Jeżeli jakimkolwiek wymiernikiem tego, czy film nadaje się dla szerszego widza, jest to, czy można na nim jeść popcorn, to powiem Wam, że na tym nie można. Wróciliśmy z połową popcornu tylko dlatego, że po prostu film jest albo przegadany, albo bardzo cichy w ten sposób i rozpaczliwy jest taki, że niestosowne jest chrupanie, nawet jeżeli obok Ciebie na sali jest 12 osób. Po filmie zadałem mojej córce pytanie, wiesz już chyba, dlaczego nie był grany? Wiedziała. 3 godziny psychicznej męki, takiej samej męki, o jakiej po prostu opowiada sam główny bohater, który gra rewelacyjnie, oczywiście oscarowo, Joaquin Phoenix. Ale nie da się tego oglądać, po prostu to jest jakieś rozliczenie reżysera ze stosunkami z matką, psychicznie pożarty przez wewnętrzne strachy, bohater widzący we wszystkim po prostu swoje lęki, kłótnie z matką zaborczą.
Powiedział, że matka siedzi z tyłu.
Ja po tym filmie powiedziałem jedno, cieszę się, że nie jestem krytykiem i w życiu tak o sobie nie powiem, bo krytycy powiedzieli pewnie tak.
Trochę mnie przeraża ten transcendentalny indyferentyzm przesłania.
Ja wytrzymałem te 3 godziny. Były momenty, w których już mi oko się naprawdę zamykało, ale wybudzałem się wtedy tylko dlatego, że jakiś widz wkurwiony już zupełnie powiedział: o nie, dosyć, kurwa, wychodzę. I wychodził i się przeciskał i w ogóle narobił szumu. Też niech to da jakiś wam obraz sytuacji, to, że wszyscy wiemy, że już jest końcowa scena, że już minęły te 3 godziny, że to już jest pewnie jedna z ostatnich scen. 7 minut do końca, mimo wszystko ludzie wychodzą. Szokująco ciężki film. Całe szczęście, że reżyserowi nie pozwolili, tak jak chciał, zrobić filmu 4-godzinnego. No nie wiem, co się ma w głowie i jakie rozterki ma się kręcąc takie rzeczy.
Współczuję autorowi, współczuję wszystkim, którzy pewnie będą musieli go oglądać. Bardzo wysoki wynik na Filmwebie. Moim skromnym zdaniem wynika z tego, z teorii postawionej w Misiu, czyli
Powiedz mi, po co jest ten miś? Właśnie, po co? Otóż to. Nikt nie wie po co, więc nie musisz się obawiać, że ktoś zapyta.
no właśnie, czyli po prostu nikt, może połowa ludzi nie zrozumiała, albo połowa ludzi się męczyła, ale żeby nie chcąc wyjść na idiotę, oceniają ten film dużo wyżej niż powinien być oceniony. Tak jak teraz dużo ludzi mówi, ojejku, wszystko wszędzie naraz, film fajny, ale czy on naprawdę zasłużył na tyle Oscarów? Ja się do tej grupy też zaliczam, więc właśnie o to chodzi. Jak nikt nie wie, o co chodzi, to chodzi o... Nie wiem, o co chodzi.
Musi być jedna wielka scena w bardzo drogiej dekoracji w atelier, żebym mógł utopić 6 milionów baksów do podziału dla nas, rozumiesz? I na końcu pożar, żeby spalić dowody rzeczowe.
Więc nagrywam się wam też dlatego, żeby pokazać moją koszulkę death metal i mój różowy entourage.
Na pewno nie ma pani, pan innych problemów? Mamy bardzo dobrego psychologa.
Tomasz Raczek nawet na nim nie zasnął, chociaż była pokusa, więc wiecie, to naprawdę jest mordęga, mordęga. Wszystkie ludzkie strachy, wszystkie wszędzie naraz, wymiksowane w jednym filmie, tak wymieszane, że sprawiają ci fizyczny ból, kiedy to oglądasz. I jedyna rzecz, że jeszcze nie wychodzisz z tego filmu, to jest to, że tak bardzo nie wierzysz w to, że ten film jest tak popierdolony, że chcesz zobaczyć, czy na pewno autor miał to na myśli i że może coś się jednak zmieni. Do samego końca nic się nie zmienia i film się kończy i nagle rozbłyskają światła, nagle są napisy, a ty ni chuja nie wiesz, o co chodziło. Oprócz tego, że główny bohater jest mega sfiksowany na punkcie matki i swoich problemów, co można było opowiedzieć w półtorej godziny z reklamami.
Darmozjadów i matołów banda!
Na razie.